Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Robin i witam was w takim małym, krótkim vlogu informacyjnym, ponieważ nie wszyscy chyba wiedzą i nie każdy został poinformowany odpowiednio, chociaż pisałem i dawałem znaki o tym, że pod koniec miesiąca się przeprowadzam się do nowego mieszkanka, dlatego odcinków nie ma i nic się nie dzieje i wszyscy się zastanawiają, że Robin znowu umarł i tak dalej, ale spokojnie, wszystko w porządku, nie martwcie się. Tak, przeprowadzam się, wracam do mojego rodzinnego miasta, ze względu na to, że u mnie praca wygląda cały czas tak, że jestem na home office i tylko tam raz w tygodniu muszę przyjechać do biura, to nie ma aż takiego sensu, żebym właśnie mieszkał w Łodzi. I oczywiście trafiła się bardzo fajna okazja, żeby na lepsze trochę mieszkanko, w fajnych pieniążkach i tak dalej, więc stwierdziłem, że czemu nie i się przeprowadzam. No i właśnie teraz pod koniec miesiąca przeprowadzka. Powiem Wam, że naprawdę bardzo spoko. Właśnie teraz jutro mnie czeka przewóz większych gabarytów, w weekend trochę mniejsze. W poniedziałek przychodzą monterzy, będzie internet montowany, internet będzie w ogóle jeszcze szybszy, więc to też dobra informacja dla nas, jak, dla mnie i dla Was, że wiecie, będzie lepiej się nagrywało, streamowało i tak dalej. No i właśnie mam nadzieję, że od przyszłego tygodnia już będę na miejscu i będę mógł w końcu ponagrywać i postreamować. Na pewno od września będzie się o wiele więcej działo. Mam zamiar skończyć Risena, klasztor i tak dalej, więc myślę, że będzie warto poczekać jeszcze chwilkę. No właśnie, nie poinformowałem w wideo, więc wybaczcie, no gdzieś tam starałem się dać znać, ale chcę, żeby tak wiecie, wszyscy wiedzieli, co się dzieje. To nie to, że umarłem, że nie ma mnie, nie chce mi się, czy coś takiego, po prostu przeprowadzka, wiecie, może jak to jest, że młyniec straszny z tym jest, wiecie, załatwianie wszystkich dokumentów, papierów, transporty, jakieś różne rzeczy, no to troszeczkę jednak jest zamiąchanie, zwłaszcza w tych takich czasach, <laughs> więc no. Ale oczywiście pochwalę się Wam wszystkim później i co i jak, a tymczasem mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo w kolejnym odcinku i wybaczcie za to, że tak nie poinformowałem wszystkich takim wideo. Mam nadzieję, że wybaczycie i będziecie dalej oglądać. A tymczasem lecę się dalej pakować i trzymajcie się. Na razie, cześć, pa pa.